Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Wolski o Wojnie i zapraszam do obejrzenia raportu z Ukrainy za 24 marca 2024 roku. A w tym raporcie porozmawiamy sobie oczywiście o zamachu pod Moskwą, porozmawiamy sobie o atakach lotniczo-rakietowych na Ukrainę, no i porozmawiamy o pierwszym zniszczonym samobieżnym moździerzu RAK na Ukrainie. Oczywiście będą też jak najbardziej fragmenty poświęcone mapie. Zanim jednak przejdziemy, chwila autoreklamy, czyli pamiętajcie proszę o lajkowaniu, subskrybowaniu, komentowaniu, no i o tym, że możecie wesprzeć moją osobę w programie Patronite. Tu u góry macie odnośnik do Patronite'a. I po tym paśmie autoreklamy, oczywiście chwila reklamy, czyli pamiętajcie o tym, że sponsorem odcinka jest Fundacja na Rzecz Uczciwej Bankowości, Fundacja Fair. Jeżeli macie jakieś kredyty gotówkowe, frankowe i inne takie, na dole macie link w opisie. Bardzo, bardzo warto skonsultować się z fundacją co do waszego kredytu, ponieważ możecie go mieć de facto darmowego, jeżeli wygracie sprawę z bankiem. A w tym pomaga Wam fundacja. Koniec reklamy. Drodzy widzowie, mapę rozpoczynamy oczywiście tradycyjnie od odcinka zaporowskiego i od Krynek, gdzie sytuacja nie uległa specjalnej zmianie od ostatniego odcinka. Rosjanie próbowali ten atak na wschodniej części przyczółka rozciągnąć. Nie udało się, został odparty. Warto zauważyć, że z Krynek w zasadzie już nic nie zostało i mówimy po prostu o, właściwie można powiedzieć, spalonej ziemi niczyjej. Więc tak to należy powiedzieć, że tych zabudowań już nie ma. Tu jest krajobraz taki jak z I wojny światowej, nic tam w zasadzie nie zostało. Natomiast sytuacja bez większych zmian. Kolejny odcinek jest to odcinek Robotyne, gdzie mieliśmy znowu w zasadzie tą samą sytuację, czyli Rosjanie zaatakowali miejscowość, po czym zostali wyparci. Natomiast pewne postępy rosyjskie zostały osiągnięte dokładnie w tym miejscu, czyli w połowie drogi między Robotyne a Werbowe powiedzmy. No tutaj Rosjanie znowuż posunęli się o oszałamiające w ciągu tygodnia 500 metrów mniej więcej. Czyli dalej następuje ta powolna próba likwidacji tego włamania, natomiast ona jest mało skuteczna. Tutaj trzeba powiedzieć, że Ukraińcy wiążą bardzo duże siły rosyjskie, które są mocno aktywne na tym kierunku. Reszta odcinka zaporowskiego z grubsza cisza. Nowomichaliwka. Nowomichaliwka walczy nadal, bo tak już to trzeba określać. Rosjanie zajęli mniej więcej połowę już tej miejscowości, natomiast no, trzeba przyznać, że 79. Brygada Powietrzno-Szturmowa Sił Zbrojnych Ukrainy broni się twardo i w tym wypadku Rosjanie mają duży problem. Próbują od północy podejść do wioski, natomiast od zeszłego raportu nie zmieniło się tutaj zasadniczo nic.
Odcinek doniecki, znaczy ten niżej to też jest doniecki. Marinka bez zmian. Krasnochoriwka po tym, jak zbiorczy batalion 3. Brygady Szturmowej Azow wyrzucił Rosjan poza linię kolejową na południu, Rosjanie nie podejmują kolejnych prób szturmów, próbują za to podejść od Staromichaliwki, czyli od wschodu. Natomiast na razie Rosjanie nie zdołali podejść do Krasnochoriwki z tego kierunku. Rosjanie powolutku próbują się zbliżyć do miejscowości Newelskie. No i mamy niestety podejście pod Pierwomajskoje, czyli Rosjanie próbują na tym kierunku centralnym atakować z Wodanego, nie wychodzi. Natomiast tak, Rosjanie zajęli prawie całą Orliwkę. Udało im się też zająć rejon ogródków działkowych na północ w tym miejscu. Ale znowuż mówimy tutaj o mikro, dosłownie mikrostarciach. Natomiast wygląda wszystko na to, że między Berdyczami a Orliwką udało się Ukraińcom ustabilizować front i powstrzymać jak na razie Rosjan. Pamiętajcie też, że pogoda jest po prostu mocno przeciwpancerna na tym terenie, natomiast no tutaj jak na razie Rosjanie nie są w stanie pójść dalej, co jest bardzo dobrą informacją, ponieważ Ukraińcy będą mieli czas, żeby po prostu ufortyfikować swoje linie obronne, który do tej pory nie było. Tak? Na szybko przed Pokrowskiem powstają kolejne linie obronne. No, wydaje się, że Ukraińcy będą potrzebowali mniej więcej 2 miesięcy, żeby je odtworzyć jakoś tak w miarę sensownie, może 3. Zobaczymy, co się wydarzy. Odcinek w zasadzie między północą od Awdiwki a Gorłówką. Cisza, spokój, o dziwo. Natomiast na odcinku bachmuckim dzieje się dość dużo. Mianowicie Iwańskie zostało opuszczone przez siły ukraińskie. W tej chwili nastąpiło wycofanie się z Iwańskiego. Niestety Rosjanie zajęli całe Iwańskie. No miasteczko to było okładane regularnie uderzeniami lotniczo-rakietowymi rosyjskimi. No i sprawę przesądziło uderzenie z północy, które zajęło teren górujący nad miejscowością. No i po prostu tutaj niestety musieli się Ukraińcy wycofać. Natomiast w tym rejonie faktycznie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tu są takie dość specyficzne wzgórza. Ukraińcy umocnili się, no i będzie trwała tutaj obrona tego rejonu. Natomiast oczywiście Czasiw Jar, pytanie, co się będzie działo w tym rejonie, ponieważ ta miejscowość jest bardzo mocno okładana bombami przez Rosjan. Widać, że oni starają się zwiększyć obronę, mimo że oczywiście jeszcze do tej miejscowości nie doszli. No ale taka pełzająca rosyjska ofensywa z Bachmutu trwa. No i kolejny rejon, czyli Siwiersk. Tutaj mieliśmy ten bardzo ciekawy z kopalni kredy różne zdjęcia pokazujące topiące się rosyjskie transportery, walkę w bardzo trudnych warunkach, ale generalnie na tym obszarze Rosjanom na razie nie udało się nic uzyskać konkretnego. No i mamy w tym sposobem dochodzimy do odcinka charkowskiego. W odcinku charkowskim, co ciekawe, Rosjanie znowuż posunęli się w kierunku Terny i to w zasadzie w dwóch kolumnach, posuwają się jarami i to jest to, no mniej więcej tak to w tej chwili wygląda. I to jest sytuacja, która trochę zadziwia i mnie, i na przykład pana pułkownika Lewandowskiego, ponieważ słuchajcie, w Ternach tutaj mamy groble. Mamy zaporę, most i Rosjanie mogą sobie tutaj dojść jak najbardziej, oczywiście, tylko to im generalnie nic nie da, tak? Więc bardzo ciekawe, co tutaj zamierzają zrobić Rosjanie. Natomiast no, prawdopodobnie dojdą do Terny i potem będą starali się iść może na południe. Zobaczymy, tak? Ale no, uderzenie rosyjskie i słuchajcie, Rosjanie pokonują, tak żebym wam nie skłamał, pokonanie ostatnich 3,5 kilometra zajęło im tutaj skromne od października. Na południu w ogóle zostali powstrzymani. Więc zobaczymy, co się wydarzy. Sytuacja w rejonie Tabaiwki w zasadzie bez większych zmian. No i na północy rejon Łymania i Syniwki, czyli w kierunku na Kupiańsk. Na razie bez większych zmian. Ciężko powiedzieć, żeby tutaj odnieśli Rosjanie jakiś większy sukces. Generalna sytuacja z mapy, która wynika, jest taka, że mówimy o braku jakichś większych newsów, o braku nowości. Jedynym takim minusem z ostatniego tygodnia jest to, że Ukraińcy musieli po prostu opuścić na kierunku bachmuckim Iwańskie. Natomiast reszta pozycji przez siły zbrojne Ukrainy jest otrzymana i ten tydzień w tej operacji obrony, którą obecnie toczą Ukraińcy na całej długości frontu, można zaliczyć bez wątpienia na plus dla nich. No i słuchajcie, co też się wydarzyło takiego wczoraj w okolicy Moskwy, właściwie wczoraj, no przedwczoraj, a mianowicie mieliśmy zamach dokonany przez ISIS-K, czyli komórkę Państwa Islamskiego, która już się przyznała do tego zamachu. Wypuścili szereg nagrań, czterech zamachowców, którzy otworzyli ogień do ludzi w centrum handlowym Krokus pod Moskwą. Przyznali się do tego zamachu, natomiast Rosjanie już próbują sterować przekazem tak, żeby wyszło na to, że jest to wina Ukraińców albo w jakikolwiek sposób połączyć Ukraińców z zamachem Państwa Islamskiego. Realnie wyglądało to tak, że kilku zamachowców Tam podobno FSB zatrzymało 14 osób, z czego 4 bezpośrednich sprawców zamachu. 4 zamachowców podjechało do centrum handlowego Krokus. Mieli broń automatyczną, mieli koktajle Mołotowa, no i niestety zaczęli zabijać ludzi, którzy tam byli. Zaczęli również podpalać to centrum Krokus za pomocą koktajli Mołotowa. Słuchajcie, w tym zamachu zginęło, oczywiście dojdą jeszcze niestety kolejne ofiary, ale zginęło 146 osób, w tym 7 dzieci. Absolutnie przerażający akt terroru. Natomiast ci zamachowcy uciekli z miejsca zdarzenia, no i zostali zatrzymani mniej więcej 100 km od granicy z Białorusią. I teraz na początku to wyglądało troszeczkę jak taki false flag, czyli nie wiem, kolejny 99, gdzie FSB i Putin wysadzali bloki z Rosjanami, żeby mieć pretekst do wojny w Czeczenii. Natomiast wszystko wskazuje na to, że faktycznie jest to zamach państwa islamskiego. Zresztą jest to zamach, przed którym ostrzegali Amerykanie kilka tygodni temu, co jest już w ogóle kompletnym blamażem i dla FSB, i dla FSR. Bo wygląda na to, że Amerykanie mają lepsze rozeznanie, co się będzie działo w Rosji, niż sami Rosjanie. Oczywiście Rosjanie zignorowali ostrzeżenia amerykańskie o możliwym zamachu. Co więcej, no Putin tak gniewnie miał swoje wystąpienie, gdzie stwierdził, że to jest próba mieszania się w wybory w Rosji, zagrożenia nie ma. No i tak zagrożenia nie było, że przedwczoraj zginęło prawie 150 osób w zamachu terrorystycznym, gdzie było kilku aktywnych strzelców, nie jeden, tylko kilku, i oni wyposażeni w broń automatyczną no, dokonali po prostu masakry w centrum handlowym, gdzie odbyło się zresztą koncert. Więc sytuacja absolutnie przerażająca. Potem to centrum zostało podpalone, zresztą dach się zawalił, więc absolutna masakra. No i jakby nie patrzeć, to wydarzyła się sytuacja, do której obecnie jest próba dobudowania narracji. No i dzisiaj było oczywiście, czy dzisiaj, przepraszam, wczoraj było przemówienie Putina, w którym Putin powiedział, że na ukraińskiej granicy stworzono okno do przejęcia terrorystów. Nie wiem, jakie okno miano stworzyć przez granicę, która jest zaminowana i na której się znajduje kilkaset tysięcy żołnierzy. No i po drugie, że był to akt wzorowany na nazistowskich akcjach zabijania niewinnych ludzi. Więc generalnie wiecie, co by ISIS nie powiedziało, ile by jeszcze nagrań nie wypuścili, gdzie mówią, jak planowali zamach, to i tak już widać, że Rosjanie, a zwłaszcza włodarze Kremla, będą starali się przyklepać współudział Ukraińcom. I zostanie to w jakiś sposób po prostu propagandowo wykorzystane przez włodarzy Kremla, żeby skierować, że tak powiem, oś agresji i oś chęci rewanżu na Ukraińców, no bo umówmy się szczerze, że ISIS-ka to Rosjanie w tej chwili nie mają jakichś specjalnych środków, żeby tam działać w wymiarze globalnym, chociaż może by środki znaleźli, tak, ale zajęci są na Ukrainie. I to w zasadzie tyle, co można powiedzieć o tym zamachu. Zobaczymy, co w ciągu najbliższych dni pokaże nam narracja Kremla, tak? Bo już widać w tej chwili, że mimo, że wszyscy wiedzą, że to było państwo islamskie, to już widać jakąś próbę wmanewrowania w to Ukraińców i połączenia tego zupełnie z kosmosu i z czapy z Ukraińcami. Natomiast wypuszczane są fejki oczywiście, także tam jeden z terrorystów jest łudząco podobny do jednego z żołnierzy czeczeńskich batalionów na Ukrainie, więc wykorzystują przypadkową podobieństwo twarzy. Więc no, będzie to wykorzystane jeszcze bez wątpienia propagandowo ze strony Rosjan i zobaczymy, w którym kierunku ta narracja pójdzie. Natomiast dość ciekawe jest też sam fakt zatrzymania i tego, jak to wyglądało, więc pokazuje to po raz kolejny z rzędu, że Rosja nie jest cywilizowanym krajem w żadnym wypadku, ponieważ słuchajcie, wyobraźcie sobie kraj zachodni, gdzie, nie wiem, jest zamach terrorystyczny i, nie wiem, GNG, SAS, KSK lub GROM, nie wiem, zatrzymuje żywych terrorystów, tak, po czym obcinają gościowi ucho, dają do zjedzenia i wypuszczają takie nagranie do sieci. Kompletnie nie do pomyślenia na zachodzie, prawda? A w Rosji proszę, możliwe, możliwe. Taki filmik wyciekł oczywiście, absolutnie skandaliczny, bo terrorysta, nie terrorysta, ale zaraz po zatrzymaniu torturowanie pojmanego terrorysty to nie wiem, czy czemuś specjalnie służy. Na zachodzie jest to nie do pomyślenia, bo po pierwsze tak się nie traktuje zatrzymanych, nawet jeżeli są potwornymi zbrodniarzami, a po drugie, no, wyciek takiego filmu świadczyłby potwornie źle o profesjonalizmie służb, tak? Więc nieważne, co by tam zrobili, ale taki film nie miałby prawa wyciec. A w Rosji, proszę, zatrzymali, zatrzymali, skatowali gościa na dzień dobry, skatowali, ucinając mu kawałek ucha i dając do zjedzenia. Z tego filmik oczywiście nie będę go zamieszczał, bo YouTube zbanuje ten odcinek. Ale dla Rosjan nie było żadnym problemem, żeby to wyszło, więc znowuż, wiecie, troszeczkę inne standardy cywilizacyjne, właśnie bliższe ISIS niż światu zachodniemu, o czym warto pamiętać. No dobra, schodzimy z tematu zamachu, który jest takim dość gorącym hot take'iem, ale mówię tutaj wszystko, naprawdę na razie wszystko wskazuje na to, że to nie była ruska ustawka, tylko autentyczny zamach państwa islamskiego. No ale co z tego, skoro Rosjanie tak naprawdę będą chcieli to przypisać w jakiejkolwiek formie Ukraińcom i powiązać. Wracamy na Ukrainę. Przerywnik, słuchajcie, sprzętowy. Pojawił się film z pierwszym zniszczonym moździerzem samobieżnych SMK RAK. Ukraińcy dostali 8 raków, dostali do nich amunicję, no i widzimy moździerz samobieżny, który jest zniszczony pośrodku stepu, pośrodku niczego, rozerwany eksplozją, widać fragmenty leżącej amunicji, OF-843 bodajże BM modernizowanej. Widzimy, że pojazd został zniszczony eksplozją. Nie wiemy, jakie są przyczyny zniszczenia tego moździerza samobieżnego RAK. Nie wygląda na to, żeby to była mina. Jeżeli to będzie dron albo jakiś lancet, to prawdopodobnie prędzej czy później Rosjanie wypuszczą nagranie, chociażby w celach propagandowych pokazujące zniszczenie polskiego moździerza. Natomiast możliwe, że to był po prostu ogień kontrbateryjny, taki, że rak padł ofiarą ognia kontrbateryjnego rosyjskiego. Słuchajcie, o rakach na Ukrainie nagrałem cały odcinek osobny na kanale, gdzie konkluzja była taka, że jeżeli ta broń będzie używana w terenie otwartym, albo jeżeli będzie używana do ognia bezpośredniego, to ona będzie relatywnie łatwo tracona. I te raki sobie za długo nie powalczą na Ukrainie.
Natomiast jeżeli będzie używana w terenie odpowiednim do tego, czyli powiedzmy lesistym, jeżeli te raki będą używane z krótkich przystanków, no to jest możliwość, że napsują troszeczkę krwi Rosjanom. No więc w tym momencie na razie ciężko coś powiedzieć. No niestety pierwszy zniszczony rak na Ukrainie oficjalnie jest i to już można no, w sumie ogłosić. No i słuchajcie, ostatni temat, czyli taki w sumie najbardziej zastanawiający, w sumie najbardziej takiego niepokojący z zeszłego tygodnia, to bardzo udane rosyjskie ataki lotniczo-rakietowe na Ukrainę. No i przypominam w tym małym przerywniku reklamowym, że sponsorem odcinka jest Fundacja FER, która pomoże Ci na każdym kroku, m.in. przy kredytach walutowych. Statystyki dla banków są bezlitosne. Około 98% frankowiczów odnosi sukcesy w sądach przeciwko bankom. Dzięki fundacji macie możliwość bezpłatnie przeanalizować swoją umowę, dotyczy to kredytu we franku szwajcarskim, euro czy dolarze. W kolejnym kroku fundacja pomoże Ci unieważnić taką umowę. A jeżeli bank wysłał Ci propozycję ugody, to fundacja bezpłatnie ją przeanalizuje i podpowie, co najlepiej zrobić w takiej sytuacji. Możesz również korzystać z sankcji kredytu darmowego. Zdecydowana większość kredytów gotówkowych i samochodowych klasyfikuje się do odzyskania 100% odsetek oraz prowizji od banku. Kredyt jest w takim przypadku darmowy, oddaje się jedynie pożyczoną kwotę. Umowa kredytu hipotecznego w złotówkach oparta o wskaźnik WIBOR również warto jest, żeby ją sprawdzić po przesłaniu do fundacji. Coraz częściej mówi się o tym, że sprawy WIBORowiczów skończą się tak samo jak sprawy frankowiczów. Warto zatem sprawdzić swoją umowę. Fundacja pomoże również przy upadłościach konsumenckich czy mediacjach z instytucjami finansowymi. Wszelkie formalności z fundacją można załatwić w 100% zdalnie. W opisie pod tym filmem znajdziecie link do formularza kontaktowego oraz link do strony fundacji. Zachęcam do kontaktu. Koniec reklamy. Z 21 na 22 marca Rosjanie przeprowadzili jeden z niestety bardziej udanych ataków lotniczo-rakietowych na infrastrukturę energetyczną Ukrainy. Użyto, słuchajcie, prawie 150 środków napadu powietrznego. Teraz po kolei. Użyto 63 dronów SZached i Gerań, użyto 40 rakiet manewrujących H-101, użyto 2 rakiet manewrujących Ch-59, użyto 5 rakiet przeciwokrętowych Ch-22, użyto 7 rakiet hipersonicznych Ch-47 Kindżał, odpalono 12 pocisków balistycznych krótkiego zasięgu Iskander-M oraz odpalono 22 rakiety zestawu S-300, S-400 na cele naziemne, tak żeby przesaturować obronę. I słuchajcie, ukraińska obrona przeciwlotnicza nie zniszczyła ani jednego Kindżała, Ch-22 czy rakiety S-400, a raz ani jednego Iskandera M. Wynikało to z tego, że zaatakowane cele nie były bronione przez baterię Patriota albo SAMP/T, natomiast Ukraińcom skończyły się już w zasadzie rakiety do zestawów S-300, co jest bardzo złą informacją. I teraz, słuchajcie, ponad 50% środków napadu powietrznego trafiło niestety w cele.
Tutaj w tle widzicie mapkę, jak wyglądał atak. No niestety ten atak był bardzo dobrze skoordynowany, czyli najpierw tradycyjnie wypuszczono szachedy, czyli najwolniejszy środek ataku. Po godzinie ponad wypuszczono rakiety H-101, które również docierały, manewrując różnymi trasami do lotu, tak żeby zbiegły się jednocześnie, a na samym końcu, słuchajcie, odpalono kinżały, odpalono Iskandery i rakiety Ch-22N jako najszybsze oraz odpalono oczywiście rakiety S-400. W ten sposób symultanicznie dokonano ataku mniej więcej 150 środków napadu powietrznego, które, słuchajcie, zbiegły się w czasie poniżej kwadransa w rejonie celów, tak? Więc no niestety, ale było to bardzo, bardzo duże natężenie bardzo różnych środków napadu powietrznego nadlatujących ze wszystkich kierunków. No i niestety porażono skutecznie Dnieprzańską elektrownię wodną, porażono również elektrownię i sieć energetyczną w Krzywym Rogu, w Chmielnickim, w obwodzie również winnickim, Iwano-Frankowskim porażono infrastrukturę energetyczną. No i słuchajcie, niestety te ataki były bardzo skuteczne. Tak, w Charkowie do soboty nie było prądu na pewno. No niestety odnieśli Rosjanie dość duży sukces. No i widać też było na filmach, że niestety, ale pociski, zwłaszcza manewrujące H-101, no dolatywały w rejon celu. Widać wyraźnie, że Rosjanie zużywają nowe pociski H-101, które odpalają flary i czefty, czyli paski folii, to się takie igiełki specjalne pokryte grafenem, które dają dużą powierzchnię odbicia radiolokacyjnego. I teraz słuchajcie, dlaczego aż tyle rakiet rosyjskich dotarło w rejon celu? No cóż, to nie jest to tak, że Rosjanie są znacząco silniejsi, tylko po prostu Ukraińcy są znacząco słabsi i Ukraińcom kończą się środki obrony przeciwlotniczej. Jeżeli chodzi o możliwość zwalczania rakiet hipersonicznych, rakiet balistycznych czy rakiet przeciwokrętowych o bardzo wysokiej prędkości ataku jak Ch-22, to niestety, ale należy zauważyć, że Ukraińcom zostały już tylko Patrioty, zostały już tylko SAMP/T, Mamba i prawdopodobnie jedna albo dwie baterie S-300, do których jeszcze mają rakiety. Tak? Poza tym skończyły się środki niestety. Ani IRIS-T, ani NASAMS to nie są systemy, które mogą zwalczać tego typu cele jak Iskandery-M na przykład, czy Kinżały. Natomiast bardzo dużo oczywiście użytych szachedów, które spadały na skutek różnego przeciwdziałania środków ukraińskiej obrony przeciwlotniczej. Całkiem sporo rakiet H-101 zostało strąconych. Natomiast to, co jest bardzo interesujące, to to, że Rosjanie odpaliwszy, tak jak Wam przed chwilą wspominałem, 40 rakiet H-101, no można stwierdzić, że zużyli w zasadzie przez ostatnie 4 doby, właściwie przez ostatni tydzień, zużyli mniej więcej półtora miesięczną produkcję rakiet. Bo Rosjanie wysłali na Ukrainę setkę z ogonkiem rakiet H-101 i to jest dość ciekawe, ponieważ wydaje się, że Rosjanie mniej więcej są w stanie produkować właśnie około 120 rakiet miesięcznie, 150. To jest bardzo, bardzo dużo, żeby było jasne, tak? To jest produkcja mobilizacyjna, wojenna. No ale jeżeli prześledzi się ilości rakiet H-101, które są przechwytywane, odpalane na Ukrainę w kolejnych atakach, no to widać, że mamy tak, że na przykład 2-3 tygodnie, gdzie jest jedna rakieta, dwie rakiety, czasami 4 albo 5 odpalane, ale generalnie to natężenie ataków jest bardzo niskie tygodniowo, a potem mamy taki pik, gdzie na przykład w ciągu 2-3 dni odpalanych jest około setki rakiet i potem znowu się to uspokaja na kolejny miesiąc do półtora. Dlatego wydaje się, że Rosjanie w tej chwili, to już od dłuższego czasu trwa ten wzorzec w zasadzie od zeszłego roku, że Rosjanie strzelają już po prostu bieżącą produkcją. Czyli Rosjanom skończyły się zapasy rakiet faktycznie, Iskanderów i innych, zostały tylko te z głowicami atomowymi albo jakiś niewielki zapas zostawiony na mityczną wojnę z NATO. Natomiast Rosjanie po prostu zużywają bieżącą produkcję, która i tak jest bardzo duża, bo obecnie Rosjanie produkują sobie miesięcznie rakiet manewrujących H-101 mniej więcej tyle, ile produkowali rocznie przed wojną. Więc to jest troszeczkę przerażające, natomiast no, ciekawe jest to, że już widzimy szczątki rakiet w zasadzie tylko nowej produkcji, wyposażonej w systemy walki radioelektronicznej, prymitywne, ale jednak. No i ta bieżąca produkcja schodzi i zobaczymy, jeżeli teraz nie będzie jakichś większych ataków lotniczo-rakietowych, a oczywiście z wykorzystaniem rakiet H-101, to będzie to oznaczało, że faktycznie Rosjanie strzelają bieżącą produkcją, ponieważ słuchajcie, ja już obserwuję po raz piąty albo szósty taki wzorzec, tak? Więc jest to poniekąd pocieszające, że Rosjanie już naprawdę lecą na tym, co bieżąco wyprodukują, natomiast wiecie, tutaj pojawia się problem głębi strategicznej, jaką mają Rosjanie, czyli tego, że oni mają fabryki, które nietknięte i niezagrożone są w stanie produkować wielkoseryjnie te pociski, rakiety manewrujące. I oczywiście gdyby to była wojna z NATO, gdyby to była wojna z Rosjanami, to przepraszam, z Amerykanami, to ta fabryka rakiet H-101 za długo by nie postała w jednym kawałku, tak? I Rosjanie musieliby bardzo szybko kombinować, tak jak Niemcy w 1944, tą produkcję rozpraszać po jakichś tam jaskiniach, norach, pieczarach, kopalniach i różnych innych dziwnych miejscach. Natomiast no niestety w przypadku Ukraińców, wojny z Ukrainą, no to Ukraińcy nie mają rakiet, które są w stanie sięgnąć, ani dronów, które są w stanie sięgnąć tam, gdzie obecnie się produkuje rakiety H-101 i no, to jest niestety ten plus, który ma Rosja jako duży kraj, tak, z odpowiednią głębią strategiczną. Natomiast problemem jest ukraińskiej obrony przeciwlotniczej, tak jak wam wspominałem, stopniowe wyczerpywanie się środków obrony przeciwlotniczej, którą mają Ukraińcy. Dobrze, że to się dzieje w zasadzie dopiero pod koniec marca, czyli w momencie, w którym no już te uderzenia na sieć ciepłowniczą, sieć energetyczną będą mniej dotkliwe niż zimą.
Natomiast fakt jest faktem, ataki zeszłego tygodnia lotniczo-rakietowe rosyjskie na obiekty ukraińskie, no niestety były najskuteczniejsze w tej wojnie. Natomiast żeby zakończyć raport czymś optymistycznym, wszystko wygląda na to, że wskazuje na to, że ukraińska kampania rażenia kolejnych rosyjskich rafinerii jest bardzo skuteczna i bardzo dotkliwa dla Rosjan i Ukraińcy zrobili dobrą rzecz, a mianowicie wytargetowali obszar, który dla Rosjan jest wrażliwy, którego porażenie jest dotkliwe, a który jednocześnie jest trudny do osłony, trudny do obrony. No i takim obszarem są rafinerie, w zasadzie nawet nie samej ropy naftowej, co benzyny i produktów ropopochodnych. No i Ukraińcy określili w nich te elementy rafinerii, które są łatwe do porażenia niedużą głowicą, a są trudne do zastąpienia i przede wszystkim ich zastąpienie zajmuje dość dużo czasu. No i porażono już chyba 8 albo 9 rafinerii, z tego co pamiętam. Niedługo będzie to liczba już kilkunastu sztuk. I oczywiście to nie oznacza tak, że każda z tych rafinerii jest zniszczona, ale każda z nich została uszkodzona i drastycznie spadła, a w niektórych nawet została całkowicie zahamowana produkcja. I to jest już coś, co Rosjanie bardzo odczuwają. Tak, wiem, zaraz ci, którzy śledzą różne tam newsy ze świata, powiedzą, że był ten artykuł Financial Times, że rzekomo Amerykanie zaczęli naciskać na Ukraińców, żeby przerwali tą kampanię ataków lotniczo, znaczy dronowych na rafinerie rosyjskie, bo to powoduje wzrost cen ropy i produktów ropopochodnych na rynkach międzynarodowych i to jest złe w kampanii przedwyborczej i tak dalej. Nie wiem, czy tak było, czy nie. Ukraińscy oficjele wydali, odcinając się troszeczkę od tych pogłosek, czyli nie potwierdzając w żaden sposób tego artykułu z Financial Times, ale ukraińscy oficjele wystosowali szereg oświadczeń, które jasno określają, że to są cele w Rosji, że to jest broń ukraińska, ukraińskie drony i oni mogą na tym zasięgu 1000 km atakować, bo toczą wojnę z Rosją i Rosjanie się nie szczypią i atakują, nie hamują i atakują wszystkie możliwe cele na terytorium Ukrainy. No i w ciągu następnych 2 dni Ukraińcy do tego bingo z rafineriami dorzucili kilka jeszcze dodatkowych rafinerii ropy naftowej, więc absolutnie, słuchajcie, dobre, bardzo celne i bardzo dotkliwe dla Rosjan ataki, które pokazują taką fajną, asymetryczną odpowiedź. I znowuż to nie jest coś, co zmieni oblicze tej wojny, to nie jest coś, co będzie jakimś game changerem, ale często taka asymetryczna reakcja wymusza bardzo drogie środki zaradcze, które musi podjąć atakowany kraj, na przykład Rosjanie, bo oni będą musieli wzmocnić obronę przeciwlotniczą, teraz rafinerii, kolejnych obiektów, będą musieli przeznaczyć kolejne siły i środki, których może im zacząć braknąć w pobliżu linii frontu, tak? Więc bardzo dobre działania ze strony ukraińskiej, dobrze zaplanowane. No i ciekawe jest to, że ukraińskie drony faktycznie są w stanie przelecieć 1000 km, co więcej są w stanie trafić. Oczywiście sporą część z nich strąca po drodze rosyjska obrona przeciwlotnicza, ale widać ewidentnie, że Ukraińcy tak planują te trasy do lotu.
Że no, są w stanie sięgnąć tych rafinerii i co więcej są w stanie skutecznie je porazić, startując dronami z terytorium Ukrainy. Bardzo duże osiągnięcie, trzeba przyznać od razu. No i te ataki, tak jak Wam wspominałem, są naprawdę, naprawdę skuteczne. I tym, jakby nie patrzeć optymistycznym akcentem, kończymy raport. I to by było tyle, drodzy widzowie. Dziękuję bardzo za wszystkie lajki, subskrypcje, komentarze. Wielkie, gorące podziękowania dla patronów wspierających kanał w programie Patronite. Widzimy się we wtorek w odcinku z Tomkiem Darmelińskim poświęconym wojnie częstotliwości. Obserwujcie kanał. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Trzymajcie się. Cześć.